Mam nadzieję, że urządzenia mechaniczne, zarówno te kluczowe, jak i scentralizowane, zostały przez Was opanowane. No to co, sprawdzę Was i dlatego pojawił się quiz dotyczący właśnie tych urządzeń mechanicznych, zarówno kluczowych, jak i scentralizowanych. Tradycyjnie po takim dużym dziale przygotowuję zawsze, wiecie doskonale, różnego typu quizy, testy, aby po prostu sprawdzić swoją wiedzę. Ten quiz to trzydzieści pytań jednokrotnego wyboru. Macie trzy możliwe odpowiedzi, ale tylko jedna jest prawidłowa. Czas spokojnie, jest ograniczony owszem, ale na spokojnie zdążycie. E, jeśli chodzi o rozwiązywanie, możecie rozwiązywać do bólu. Tutaj nie przydzieliłem, że jedna osoba na jeden test, także spokojnie możecie wielokrotnie go rozwiązać, sprawdzić po prostu swoją wiedzę. Jeżeli stwierdziliście, że coś tam umknęło, jeszcze chciałbym, chciałabym sobie przypomnieć, spokojnie w opisie wrzucam linki do wszystkich filmów z tego działu, czyli zaczynamy od urządzeń mechanicznych kluczowych, a następnie urządzenia mechaniczne scentralizowane. Tak w opisie to zapiszę, tak jak chronologicznie szło na tym kanale, czyli zaczynamy od urządzeń mechanicznych kluczowych. Pokazywałem Wam, co to za urządzenia, jak one działają i tak dalej, i tak dalej. To co, nie będę przedłużał, zapraszam Was do rozwiązania tego testu, a ja też mogę zaprosić Was również na kilka ciekawostek kolejowych, które się później pojawią, głównie dla maszynistów, ale uwaga, później, jak skończę z maszynistami, to zaczniemy blokadę stacyjną i to jest dość duży kolejny dział. Także ja dziękuję serdecznie i do usłyszenia.